Cześć, tu Wero. Dzisiaj jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ udało mi się dostać coś, co na Sri Lance jest bardzo popularne. Mniej więcej takiej wielkości owoc. Nie, nie, nie arbuz. Jest to jackfruit, czyli owoc chlebowca. Możecie dostać żółty, on już jest gotowy w syropie, można jeść na deser. Ale ja dzisiaj się zajmę białym, który musimy potraktować jak ziemniaki, czyli ugotować. Zaczynamy! Kamera, akcja! Składniki: jackfruit, troszkę oleju, sól, pieprz świeżo mielony, kurkuma, gorczyca czarna, pasta z imbiru i z czosnku, kokos, wiórki, mleko kokosowe, czerwona cebula, liście curry i trochę chili. Zaczniemy od tego, że pokroimy cebulę na drobne kawałki, naprawdę drobniutkie. Natomiast bardzo się cieszę z tego jackfruita, ponieważ on ma mnóstwo wartości. Może spokojnie zastąpić mięso, jeżeli akurat nie lubicie, nie chcecie albo nie możecie jeść mięsa, to jackfruit jest naprawdę świetną alternatywą. Jest wegański, ma mnóstwo, mnóstwo właściwości, więc naprawdę szukajcie go w dużych marketach na tygodniu azjatyckim albo na półkach z zagraniczną żywnością. Ja akurat ten dostałam w najwyższym budynku w moim mieście, więc da się dostać. Co prawda w puszce, a nie świeży, ale nic nie szkodzi. On już jest w solance, więc y, trzeba będzie uważać z przyprawami, z ilością soli, ale dla nas to tym lepiej, bo dużo szybciej ugotujemy to danie, naprawdę ekspresowo.
Hops. Cebula już. Natomiast jackfruita pokroję jeszcze na trochę równiejsze kawałki, ponieważ jak to z owocem bywa, trudno go podzielić na równe kawałki, więc tak mniej więcej w kostkę. Zobaczcie, jaki, jaki niesamowity owoc w środku. To jest młody owoc, ma maluśkie pesteczki w środku, a duży owoc będzie miał bardzo duże te pestki. Z nich też można różne dania gotować, więc to jest naprawdę cudowny owoc. Polecam. Jak będziecie na zagranicznych wycieczkach, to we wszystkich tropikalnych krajach ten owoc można spotkać. Skuście się, bo warto. Ale cudny w środku. Niesamowity. I ostatni kawałek. I start! W rondelku rozgrzewamy trochę tłuszczu. Jednak ja zmienię zdanie i dodam trochę oleju kokosowego. Nie będzie miał swojego smaku, a przecież to jest danie z kokosem, więc idealnie będzie pasowało. Gorące. Więc teraz czarna gorczyca. I czekam, aż nasionka zaczną strzelać. Zaczyna niesamowicie pachnieć i nasionka strzelają. To teraz liście curry. One dodadzą niesamowicie ziołowego zapachu. I od razu cebula. Hyc, hyc, hyc. Mieszamy. Cebula na brązowo. Cebulka już jest ładnie brązowa, więc teraz pokruszone chili i pasta z imbiru i z czosnku. Mieszamy. Teraz wiórki kokosowe.
I nasz jackfruit. Mm, niam, niam. Kurkuma. Troszkę do koloru. Pieprz do smaku. Mieszamy. Mm, kokos już cudnie pachnie. Teraz zmniejszamy ogień na średni. I zostało ostatnie mleko kokosowe. Jeszcze raz mieszamy. Tu się możecie bawić gęstością tego dania. Można dodać dużo więcej mleka kokosowego, wtedy będzie bardziej płynne. Można dodać więcej wiórek kokosowych. Mm, wtedy będzie niesamowite. Ja daję tak pół na pół. pięć minut i gotowe. Teraz sprawdzamy sól. Dodajemy do smaku. Ale pamiętajmy, że mleko kokosowe jest trochę słodkie i wiórki dają bardzo kremowy smak, więc na sam koniec jeszcze troszkę soli. Mieszamy. Pachnie już przecudownie. I gotowe.
Jackfruit curry gotowe. Spróbuję. Mm, pachnie niesamowicie. Wygląda obłędnie. Mm. Coś cudownego. Smakuje naprawdę jak kawałek mięsa. To do Waszej um, decyzji. Jak Wam zasmakuje, jestem bardzo ciekawa, więc spróbujcie, skuście się. Dajcie znać. Naprawdę jest przepyszne. Bomba witaminowa, także polecam. Spróbujcie, dajcie lajka, subskrybujcie, bo wiecie, co nas w przyszłości czeka. Same pyszności ze Sri Lanki. Do zobaczenia!